Walce.
Tak, no zresztą faworytem bukmacherów też jest tutaj Scott. 15 minut taktycznej walki ze strony Scotta Askhama, a której nie znalazł jakiejś recepty na tą taktykę Mamed Khalidov i te 15 minut w większości spędził, będąc na plecach. Ale i tak cieszymy się, że możemy ponownie oglądać go w klatce, bo to jest zawsze niebywały ładunek emocji. A tymczasem Scott Askham, za chwilkę poczekamy oczywiście jeszcze na werdykt, ale myślę, że każdy wie, jaki ten werdykt będzie.
No nie widzę sytuacji, w której człowiek, który przez co najmniej 10 minut był, który przegrał walkę na punkt.
Tak. Otóż to, no i Scott Askham jest absolutnie zmorą dla wszystkich polskich zawodników. A w klatce KSW zasadnym zostaje zatem postawić pytanie, kto następny? Super fight z żyrafą?
Skoro te właśnie superfighty stały się tak modne, kto wie, to warunki fizyczne byłyby bardziej wyrównane niż w tym starciu z Khalidowem. A swoją drogą jest coś wielkiego w ludziach, którzy nie kończą kariery wtedy, kiedy są u samego szczytu, tylko w dalszym ciągu. Są sportowcami, chcą walczyć, chcą się sprawdzać.
Panie i panowie, sędziowie byli jednomyślni.
Ladies and gentlemen, we got the unanimous decision. And your winner is Scott Askham!
Choć oczywiście catchweight to jednak, nie oszukujmy się, to jest kategoria średnia, którą całkowicie zdominował Anglik.
Puchary wręcza dla zawodników pan Wojciech Jasiński, dyrektor generalny firmy Start.
Jest gwiazdą organizacji, jest też znakomitym fighterem.
Podziękowania od Mameda, podziękowania od całego teamu olsztyńskiego Arachionu, w pełni oczywiście zasłużone. Dobre, naprawdę bardzo dobre, solidne, taktyczne, może niezbyt widowiskowe, ale rozsądne. No z Mamedem nie da walczyć się inaczej.
Widowiskowo już było w tych poprzednich walkach, teraz było za to rozsądnie.
No, otóż to, mamy podczas dzisiejszej gali absolutnie wszystko i to był ten piękny akcent, który możemy kończyć po walce wieczoru. Więcej takich gal jak ta KSW 52.
O, przez chwilę znaleźli nasi realizatorzy fragment walki w stójce, no ale ten pojedynek toczył się właśnie w ten sposób, jak widzieli Państwo przed chwilą. Walka wieczoru za nami, gala KSW 52, ten wyścig tutaj w Gliwicach także za nami, a przed nami już w tej chwili tylko podsumowanie, w którym będą rozmowy Mateusza Borka. My już dziękujemy.
Łukasz Jurkowski.
I Andrzej Janisz, Polskie Radio.
Tak, a ze mną zwycięski Scott Askham i dzisiaj przegrany Mamed Khalidov, ale przede wszystkim myślę, że wygrany, bo wrócił po roku, pokonał demony, znów widzę uśmiech na twarzy, jest żar, jest pasja. Dobry wieczór, mistrzu, dawno cię tutaj nie było.
Witam serdecznie wszystkich. Dziękuję, że jesteście dzisiaj tutaj. Słuchajcie, pomimo tej przegranej dzisiaj, jestem szczęśliwym człowiekiem, bo mam was. Dziękuję wam za wszystko. Cały czas próbuję się mierzyć z tymi najlepszymi, a coś mi się nie udaje. No trudno, ale nie odchodzę, jestem cały czas. Odżyłam nową, jak powiedzieć, drugą młodość. Ja im jeszcze pokażę.
No i bardzo dobrze, druga młodość, publiczność chce cię oglądać, my cię chcemy oglądać, jesteś uśmiechnięty, jesteś zadowolony, robisz to, co kochasz. Powiedz, co było największą trudnością dzisiaj ze strony Scotta?
No, przede wszystkim myślałem, że będziemy bić stójce. A okazało się, że nie będziemy bić stójce. Poszedł do parteru. Próbowałem dźwigni i tak dalej, ale było później ciężko było mi stać. Chciałem chwilę odczekać, spróbować kolejnej dźwigni, ale to jest już naprawdę światowy poziom. Ciężko jest cokolwiek zrobić. Wcześniej z dołu nokautowałem, teraz już nie mogę, bo wiedzą o tym już. Ale cóż, no to jest klasowa jakby czołówka, więc co się dziwić.
Mamed Khalidov, serdecznie dziękuję za dziś. Scott Askham. Great performance, great skills. If you want to become a legend, you must be the legend.
Of course, yeah, Mamed is a true legend. We knew he was different. I expected different things from him, and we actually talked about round the back him coming out southpaw, left-handed. We were ready for that. We didn't plan so much on the floor, but I'm well-rounded. I can take this fight anywhere. And
Because he's the artist on the ground.
thank you, thank you. And Mamed's a cat. He showed some tricks in there, went for some submissions, some up kicks.
But I got the job done.
Powiedziałem, że jeśli chcesz się stać legendą, musisz pokonywać legendę i Scott oczywiście to potwierdził, mówiąc o tym, że ciężko się przygotować do walki z Mamedem, że może się spodziewał dzisiaj troszeczkę innego Mameda. Bardzo go docenię, jest artystą parteru, także tutaj musiał być cały czas skoncentrowany, uważać, także jest niezwykle zadowolony z tego zwycięstwa. Who's next? What's next? What's the next aim?
I don't know who's next. It seems like strap season. A lot of people keep talking about this light heavyweight bout. So Tomasz Narkun, what would we think about that one then? Huh?
Tomek Narkun wywołany. Tomek Narkun wywołany do tablicy przez Scotta Askhama. Każdy chce się mierzyć ze Scottem. Każdy mówi, że go pokona, także być może za chwilę Scott Askham, mistrz kategorii średniej kontra mistrz kategorii półciężkiej Tomek Narkun, ale to będzie decyzja właścicieli.
Dziękuję wam wszystkim.